Kłamco.
Co?
Myślałem, że nie działało, wcześniej nie działało. Wcześniej tak? To mikrofon mi się gasił.
Czyli nie potrzebujesz.
Nie potrzebuję już mikrofonu. Tell me something your mom doesn't know.
Nie, po, na, nie, potrzebujesz nadal mikrofon, potrzebujesz nadal mikrofon. Potrzebujesz mikrofon nadal.
Czemu?
No bo tak.
Nie, stary mikrofon, wiesz.
Co?
Nie będę wymieniał. Po co mam płacić sto sześćdziesiąt złotych, skoro...
On ci już przestał działać teraz właśnie, w tej chwili. Słuchaj.
Dobra.
Kup sobie mikrofon. Nie wiem, teraz to cię w ogóle nie rozumiem, tylko jakieś skrzeczenie słyszę.
Dobra, weź ty gościu się nawet nie odzywaj.
Nie słyszę, nie, nie słyszycie, nie słyszycie.
Wiesz.
Tylko jakieś skrzeczenie.
Dobra, dawaj.
Co jest? Halo.